Cześć, z tej strony Adam. Dzisiaj przygotowałem dla Was recenzję etui, które dostaliśmy jakiś czas temu od firmy SwitchEasy, model Duo przeznaczony dla iPhone'a 4 lub 4S. Akcesorium do testów dostarczyła firma Forcetop, wyłączny dystrybutor etui SwitchEasy w Polsce. W opakowaniu znajdziemy oczywiście samo etui, dwie antystatyczne folie ochronne na przód telefonu oraz zestaw do ich nakładania. Etui dostępne jest w czterech wersjach kolorystycznych. Poza jasnobrązowym jest również jego ciemniejszy odcień, biały oraz czarny. Jak już zauważyliście, jest to etui, do którego wkładamy i wyjmujemy naszego iPhone'a. Wielkim plusem jest sposób użycia. Etui jest symetryczne i posiada dwa wejścia z przekątnym przyczepionym w środku paskiem, dzięki któremu nasz iPhone nie wypadnie. Jak na firmę SwitchEasy przystało, etui zostało wykonane z najwyższej jakości materiałów. W tym przypadku jest to prawdziwa skóra, która jest naprawdę miła w dotyku. Wyściółka z mikrofibry nie rysuje iPhone'a, a na dodatek czyści jego powierzchnię ze śladów po palcach. iPhone w środku trzyma się naprawdę dobrze, a dzięki wcześniej wspomnianemu pasku nie ma szans, aby wypadł. W kieszeni mieści się idealnie, a wyjmowanie iPhone'a nie sprawia problemów. No, niestety mi do gustu nie przypadło to etui ze względu na sposób jego użytkowania. Po prostu nie potrafiłbym ciągle wkładać i wyjmować swojego iPhone'a. Poza tym zbyt elegancki design również mnie odstrasza, jednak kto co lubi, prawda? Jeżeli spodobało Ci się to etui, masz szansę dostać je całkowicie za darmo. W takim razie szybciutko napisz w komentarzach pod filmikiem: chcę dostać etui SwitchEasy Duo. Spośród wszystkich osób zostanie rozlosowany jeden komentarz. Poza tym firma SwitchEasy przygotowała 10 kodów rabatowych. Aby zdobyć jeden z nich, napisz: chcę kupić etui SwitchEasy Duo. Konkurs kończy się 28 października o godzinie 20, a wyniki zostaną ogłoszone na naszej stronie na Facebooku o tej samej porze następnego dnia. Do usłyszenia.